Cześć kochani! Jak zawsze na samym początku tygodnia pokażę Wam nowości, które znajdziecie już na półkach w sklepach Action. Pojawiły się m.in. świetne kosze do organizacji, praktyczne zestawy do sprzątania, a hitem z pewnością będą te wazony, na dodatek są w bardzo dobrej cenie. Pokażę Wam też urocze lampki LEDowe w kształcie jabłuszek i niezwykle stylowe lampy. Zajrzymy też na dział kosmetyczny i oczywiście na nowe dekoracje. Będzie też kilka rzeczy dla najmłodszych i kilka takich wiralowych produktów. Dlatego jeśli jesteście gotowi, to lecimy! Na początku chciałabym Wam pokazać te świetne metalowe kosze. Umieszczacie je pod półką i dzięki nim zapewniacie sobie dodatkową przestrzeń do przechowywania rzeczy. Nie wiem jak Wy, ale ja mam wrażenie, że często teraz są niezwykle wysokie te półki w szafach, które ciężko nam zapełnić, wiecie, by wszystko nam nie wypadło. Dlatego uważam, że są niezwykle praktyczne. Świetnie się też sprawdzą w łazience czy w kuchni, wiecie, pod półką, na przykład na jakieś przyprawy, albo kubki lub rzeczy, które po prostu często używacie. Ich maksymalne obciążenie to 5 kg i są w kolorze czarnym. Wsuwacie je, kochani, po prostu, wiecie, tak na półkę. W Action, z tego co pamiętam, były kiedyś takie srebrne, ale myślę, że te czarne, kolorystycznie łatwiej wpiszą się w każde wnętrze. Naprawdę niezwykle praktyczna rzecz, w dodatku niedroga, bo kupicie je za zaledwie 12 zł. W dziale do sprzątania nowością są także te zestawy. Mamy tu 3 sztuki gąbek do sprzątania. One posiadają taki miękki, ale fajny do szorowania spód i mają one efekt antybakteryjny. Zapewnią połysk i dodatkowo nie zostawią smug. I jeszcze w zestawie znajdziecie 3 ściereczki do takich, wiecie, codziennych prac, czy to do wytarcia szkła, czy blatów. I jeszcze możecie je kupić w dwóch wersjach kolorystycznych. A nie wiem jak wy, ja chyba, słuchajcie, z wiekiem tak po prostu lubię mieć ładne, kolorowe akcesoria do sprzątania, a za ten sześcioczęściowy zestaw zapłacicie 13 zł i 49 groszy. A teraz totalny hit. Kochani, w Action pojawiły się właśnie te urocze wazoniki. Są ceramiczne i zobaczcie, mają naprawdę takie stylowe wzory. Mamy tu naprawdę wysyp zarówno właśnie wzorów, jak i też kolorów, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i właśnie do swoich wnętrz. Bardzo mi się podoba, że zarówno są takie spokojne beże, ale też i takie intensywne kolory. Świetny jest też i kształt, wiecie, taki nie narzucający się, ale niezwykle ciekawy. I rozmiar też chyba taki idealny, choć raczej na jeden kwiatek albo na mały bukiecik suszonych kwiatów. Zerknijcie, w jakich wzorach je kupicie, a ja w tym czasie gorąco zaproszę nowych widzów do subskrypcji. Naprawdę będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniecie tu na dłużej. A te wazony kosztują niecałe 13 zł.
I kolejnym hitem w nowościach będą z pewnością te dekoracyjne jabłuszka. Są to szklane lampki LEDowe o średnicy zaledwie 8 cm. I jeszcze zobaczcie, mają taki efekt spękanego szkła. No wygląda to bardzo ciekawie. I słuchajcie, może od razu zerknijmy, jak wyglądają zaświecone, co? Tu na dole macie włącznik. I proszę, oj jak ładnie, co wy na to? Zobaczmy je jeszcze trochę w cieniu. No muszę przyznać, że dają bardzo ciekawy efekt świetlny, taki wiecie, delikatny. Naprawdę bardzo ładnie się prezentują. Z pewnością będą uroczą dekoracją. W dodatku do wyboru są różne kolory. Jest żółty, przeźroczysty, brązowy i zielony. I zapłacicie za nie zaledwie 8 zł. Kolejna nowość to nowe modele lamp. Są one metalowe i to, co akurat mnie w nich urzekło, to z pewnością taki prosty, ale też nowoczesny design, przez co spokojnie posłużą Wam jako oświetlenie na biurkach, ale też i komodach czy lampkach nocnych. I na górze posiadają jeszcze taki element w kolorze złotym, a całość prezentuje się naprawdę niezwykle elegancko, więc jeśli lubicie taki styl, to są dostępne w trzech kolorach: czarnym, białym i zielonym, a ich cena to niecałe 40 zł. A jak już tu jesteśmy, a rzadko tu zaglądamy, to pokażę Wam jeszcze, jakie są inne modele. Tu takie typowe lampy na biurko, ale tu ciekawe, akurat te mają bambusową podstawkę, są dostępne w kolorze białym i beżowym za niecałe 38 zł. A tu kolejny model, do wyboru są białe i czarne za niecałe 45 zł. I są jeszcze takie najprostsze, myślę, na biurko metalowe, również czarne lub białe, za niecałe 27 zł. A w dziale z dekoracjami kupicie już te plecione papierowe kosze. Co o nich myślicie? Moim zdaniem są naprawdę niezwykle urocze. Myślę, że z powodzeniem przydadzą Wam się do organizacji drobnych rzeczy. W dodatku będą stanowić także dekoracje. Do wyboru są dwa wzory z białymi elementami i jeszcze bez. I zdecydowanie zwrócę Waszą uwagę na cenę, bo taki koszyk w domu, no słuchajcie, zawsze się tam do czegoś przyda, a cena naprawdę zachęca, bo zapłacicie za nie zaledwie 11 zł. I zerknijmy jeszcze teraz, co nowego znajdziecie na dziale z ramkami. Mamy na przykład te, wykonane one są z drewna o wymiarze 30 na 40 cm. Są dostępne także w kolorze czarnym, także jeśli Wam brakuje czegoś na ścianach, to w łatwy sposób zapełnicie dzięki nim tą lukę za 20 zł i 25 groszy. W tym samym rozmiarze są jeszcze te ramki na zdjęcia, ale zobaczcie, z takim delikatnym akcentem, do wyboru czarne i brązowe, a je kupicie za niecałe 24 zł.
Na półki powróciły te narzuty, które z pewnością nie są nudne, bo wyszywane takim wzorem lub jeszcze takim. Ich rozmiar to 220 na 240 cm i dostępne są w kilku kolorach, wykonane w 100% z poliestru, więc jeśli chcecie, by wasze łóżka zawsze wyglądały estetycznie, to taka narzuta z pewnością Wam w tym pomoże. Jej cena to niecałe 60 zł. A na półki powróciły także te dekoracyjne podkładki na stół. Są wykonane z takiego plecionego liścia pałki wodnej, mają 38 cm średnicy i słuchajcie, niezwykle efektownie wyglądają. I myślę, że są takie bardzo wdzięczne jako dekoracja. Sama mam podobną i aż nie do uwierzenia, jak taka z pozoru drobna dekoracja robi taki efekt. Możecie je też zawiesić na ścianie i w łatwy sposób uzyskać klimat boho. Ich cena to zaledwie 10 zł. A teraz zerknijmy, co nowego w dziale kosmetycznym, a tam nowością jest ten zestaw upominkowy Spa Exclusive. W środku znajdziecie kulę musującą do kąpieli, żel pod prysznic, mgiełkę do ciała, masło do ciała i na końcu jeszcze peeling. I to wszystko jest o zapachu wiśniowym. Są to wegańskie produkty w takim pudełeczku, w sam raz na upominek i kupicie je za niecałe 27 zł. Zerknijcie także na te żele do kąpieli, bo mają ciekawe zapachy. Jest na przykład połączenie arbuza z mango, papai z brzoskwinią i guawa. Nie wiem, czy wiecie, jest to taki egzotyczny owoc, ale zobaczcie, jest to taka dość ciekawa ta konsystencja. Butelka ma 300 ml pojemności i zapłacicie za nią 6 zł i 65 groszy. A tu jeszcze takie żele do kąpieli już o pojemności 500 ml, również w kilku owocowych wariantach i je akurat kupicie za niecałe 7 zł. Nowością, którą już znajdziecie w Action, są te urocze pojemniki. Myślę, że będą idealne do pokoju najmłodszych, na przykład na zabawki czy jakieś inne skarby. Są wykonane z płyty MDF i tu macie jeszcze ich dokładne wymiary. Mamy do wyboru 3 wzory z motywem zwierząt. Jest na przykład miś i panda i pudełka mają jeszcze wygodną pokrywkę, także nie dość, że są praktyczne, to jeszcze mogą pełnić funkcję oczywiście dekoracyjną. Kupicie je za niecałe 48 zł. I przypomnę Wam jeszcze, że do pokoju dziecięcego możecie kupić też takie komody z 4 szufladami za niecałe 28 zł. I jeszcze te przesłodkie zegary z funkcją budzika, z różnymi motywami zwierząt. Myślę, że naprawdę będą świetnie wyglądać za niecałe 22 zł. I są jeszcze takie zegary już na ścianę, kupicie je za niecałe 14 zł.
Z dekoracji zwrócę Waszą uwagę także na te lampiony. Możecie je gdzieś zawiesić lub po prostu położyć. Mają bardzo ładne, wyżłobione liście, zobaczcie. I do wyboru są w kolorze białym, różowym i beżowym za zaledwie 11 zł. A ze sztucznych roślin dostępne są już te orchidee, ale no w niezwykle efektownym białym ceramicznym wazonie, które jeszcze ma takie ładne żebrowanie. Kupicie je za niecałe 18 zł. A jeśli nie macie ręki do kwiatów, no a chcecie jakoś wypełnić wnętrza, to są także te efektowne, no i niezwykle duże orchidee. Wyglądają naprawdę, słuchajcie, jak żywe, za niecałe 65 zł. Tu kolejne orchidee w takich stylowych białych doniczkach za niecałe 45 zł. A jeśli wolicie no mniejsze dodatki, to tu takie małe wersje, no może jako dopełnienie jakiejś innej dekoracji. Do wyboru są różne kolory za 6 zł i 49 groszy. I kochani, jeśli macie Facebooka, to gorąco Was zapraszam do takiej naszej actionowej grupy. Jest nas już tam ponad 50 tysięcy, więc naprawdę intensywnie wymieniamy się tam opiniami o produktach. Odradzamy oczywiście też kiedy trzeba. Będziecie wtedy no zawsze na bieżąco, co szybko znika z półek. Zerknijcie sobie do niej, a link znajdziecie w komentarzu pod filmem. A wracając do przeglądu, pojawiły się też te okrągłe, dekoracyjne tace. One są wykonane z drewna mango i mają dwa uchwyty, także no możecie w nich tam coś jeszcze przenieść. Nie są typowe, bo dość głębokie i będą stanowić ciekawą dekorację na stole, na przykład z wazonem czy jakąś świeczką. Na dodatek no nie są duże, więc z pewnością znajdziecie na nie jakieś ciekawe miejsce. Kosztują niecałe 15 zł. Chciałabym Wam pokazać jeszcze te kolczyki. Jeśli lubicie kolory, to zdecydowanie zwróćcie na nie uwagę. Do wyboru jest naprawdę, słuchajcie, sporo wzorów, a koraliki mają ładne i takie intensywne kolory, więc no z pewnością podkreślicie nimi swoje stylizacje i cena to zaledwie 4 zł i 49 groszy. A przy biżuterii pojawiły się jeszcze takie zestawy dla młodych dam. W takim jednym zestawie znajdziecie dwie opaski i kilka spinek. I tu mamy zarówno takie brokatowe akcenty, jak i błyszczące. Do wyboru, jak widzicie, mamy naprawdę sporo kolorów i za nie zapłacicie niecałe 6 zł. A tu jeszcze takie duże zestawy 36 gumek, do wyboru również w kilku wariantach, tu takie bardziej intensywne, wcześniej były takie spokojniejsze kolory, tu jeszcze bardziej takie ponadczasowe, beże, biele i czerń i panterka i zapłacicie za nie 4 zł i 50 groszy. W dziale kosmetycznym zerknijcie jeszcze na te organizery. Jest tu naprawdę sporo miejsca, no i dzięki nim w łatwy sposób zorganizujecie swoje akcesoria do makijażu, jakieś pędzle, gąbeczki czy po prostu kosmetyki. Kosztują niecałe 13 zł. I przypomnę Wam także o tych, chyba bardziej mi przypadły do gustu, bo mają taki złoty akcent na krawędziach. Dużo ładniej to wygląda. Jego cena to niecałe 15 zł.
I jest jeszcze taki okrągły, za który zapłacicie niecałe 15 zł. Na półki powróciły także te wiralowe pudry. Oj, było o nich głośno, nie wiem czy pamiętacie, kilka miesięcy temu dosłownie znikały z półek. One mają wegańską formułę i wiem, że dużo osób jest naprawdę nimi oczarowana. Mają one owocowe zapachy, jest na przykład zapach brzoskwini czy kokosowy i uwierzcie mi, naprawdę robiły furorę. A ich cena to dalej niecałe 9 zł. A z nowości kuchennych jest jeszcze ta patelnia do grilla. Ma wytrzymałą powierzchnię z takim efektem kamienia. Jest wykonana w 98% z aluminium i nadaje się do wszystkich źródeł ciepła. Kosztuje niecałe 45 zł. I od razu chciałabym Wam tylko przypomnieć, że na kanale jest już naprawdę duży przegląd nowości do kuchni. W jednym filmie pokazuję Wam właśnie wszystko, co się ostatnio pojawiło właśnie do kuchni. Bardzo ciekawy, duży przegląd. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to link do niego macie w prawym górnym rogu. A skoro mamy gorący okres urlopowy, to pokażę Wam jeszcze, jakie walizki znajdziecie w Action. Tu nowością z pewnością są te z żebrowanym wzorem. Bardzo efektownie i stylowo wyglądają. Do wyboru mamy kilka kolorów, jest na przykład taki piękny odcień niebieskiego, tu jeszcze stylowy i elegancki kolor czarny, a tu ten beżowy już z innym wzorem. Kolejna ma kolor czarny. I tu bardzo wygodne jest zamykanie, to jest właściwie takie zabezpieczenie przeciw otworzeniu. Tu macie jej dokładne wymiary, walizki są stosunkowo lekkie, ważą tylko 2 kg. I kółka oczywiście się obracają o 360 stopni. Te walizki są, słuchajcie, naprawdę bardzo zwrotne. A tu jeszcze pokażę Wam środek. Jest tu oczywiście taka komora, na przykład jakieś buty czy kosmetyki. Jest zamykana i środek wygląda właściwie standardowo z takim pasem, który utrzymuje rzeczy. Zapłacicie za nie niecałe 80 zł. Tu jeszcze pojawiły się bardzo ciekawe walizki dla najmłodszych. U mnie zostały zaledwie dwie sztuki, ale wiem, że jeszcze były inne wzory. Mają 26 litrów pojemności i zapłacicie za nie niecałe 90 zł. A tu jeszcze dla przypomnienia, bo już je Wam pokazywałam, z bardzo efektownym wzorem z liśćmi. Do wyboru jest na przykład kolor czarny albo piękna butelkowa zieleń. One mają 30 litrów pojemności i kosztują niecałe 90 zł. Dla kotów mamy taką zabawkę. Jest tu taka miękka rybka i piórka, także myślę, że koty będą zachwycone. Kosztują niecałe 5 zł.
A teraz jeszcze powrócimy na dział do sprzątania, bo znajdziecie tutaj nowe perfumy do prania. Mają starczyć na 36 prań, a ich cena to 22 zł i 48 groszy. Nowością jest też ten detergent do prania ręcznego i ze względu na swój niewielki rozmiar świetnie Wam się sprawdzi na przykład w podróży. Starczy on na 15 prań i kosztuje 5 zł i 29 groszy. A jeśli chcecie ochronić swoje pralki przed kamieniem, to są już dostępne te kapsułki, które wrzucacie do pralki. W środku jest 15 sztuk, kosztują 8 zł i 59 groszy. Dostępne są już te haki, idealne będą do zawieszenia ręczników. Mają one taką przystawkę, więc świetnie Wam się sprawdzą do łazienki, by wiecie, nie wiercić dziury w płytkach. Za sztukę zapłacicie 3 zł i 49 groszy. Są też nowe gąbki, które świetnie się sprawdzą do mycia takich delikatnych powierzchni. W środku znajdziecie dwie sztuki i do wyboru są jeszcze różne kolory za 4 zł i 49 groszy. A teraz chciałabym Wam pokazać, co ciekawego znajdziecie w dziale kreatywnym. Są już na przykład dostępne bardzo ciekawe zestawy stempli obrotowych, jeszcze z poduszką z tuszem. Zerknijcie sobie na tył tego kartonika, tu macie jak dokładnie wyglądają te stemple i za zestaw zapłacicie niecałe 4 zł. Hitem z działu biurowego są z pewnością te notesy, tak wyglądają w środku, mają linię i zobaczcie, w jakich kolorowych wariantach są. Zapłaćcie za nie niecałe 6 zł. Z pewnością hitem z tego działu będzie ta etykieciarka. No, czegoś takiego się tu nie spodziewałam. Dzięki niej możecie, wiecie, sobie tworzyć takie etykiety na przykład do organizacji przedmiotów w domu. Dzięki nim na przykład opiszecie pudełka czy pojemniki. Jest tu zestaw zarówno liter i cyfr i w środku jest jeszcze taka taśma. Kosztuje 22 zł i 49 groszy. I kolejny, no niewątpliwy hit to te mini scenki do zrobienia samemu. Wiem, że jest naprawdę sporo grono osób, które dosłownie kupuje je wszystkie w Action, bo no niezwykle miło się przy tym spędza czas. W dodatku bardzo ładnie dekoracyjnie to później wygląda. Do wyboru jest kilka wariantów i kupicie je już za niecałe 35 zł. I kochani, na dziś to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że mnie tu odwiedziliście. No i mogliśmy razem sobie pospacerować po sklepie Action. Gorąco Was pozdrawiam i życzę wszystkim udanego tygodnia. Pa!